Dzień dobry, nazywam się Stanisław Święcicki, jestem ze Stowarzyszenia z Wrocławia.
Tomasz Pośledni też z Wrocławia.
A ja mam po prostu pytanie, jak panom idzie i jak panom idzie w tutejszym konkursie?
No idzie nam tak średnio, jeżeli chodzi o organizację konkursu, jest bardzo dobrze zorganizowana, uważam, że jest wszystko ok.
Oceniam, że bardzo dobrze, jako nowicjusz. Wszędzie jestem chwalony, że dosyć dobre czasy mam, także jestem zadowolony.
Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Mam pytanie, czy w związku z tym panowie na przykład widzą potrzebę zmiany regulaminu lub wprowadzenia jakichś nowości?
To znaczy może tylko bardzo drobne zmiany jakieś ja bym wprowadził.
Na przykład?
Na przykład sytuacja wyłączenia światła, jeżeli wyłącznik jest w pozycji wyłączonej, a światła się świecą, bo się zaświeciły te światła droga do domu, to powinno być uznane, że światła są wyłączone, bo wyłącznik jest w pozycji wyłączonej.
A pan czy uważa, że stopień trudności poszczególnych konkurencji jest wysoki czy niski?
No uważam, że jest wysoki, także tutaj można śmiało konkurować i widać to po zróżnicowaniu czasów, także są naprawdę duże różnice.
Świetnie, nie będę panom przeszkadzał, bo jeszcze parę konkurencji przed nami. Życzę powodzenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, życzymy również powodzenia wszystkim innym.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.